Dobry wieczór Państwu. Moim i Waszym dzisiaj gościem będzie książę hrabia król Potocki. No nie, nie przyszedł. Pozdrawiam, on to będzie temat. Słuchajcie, studio na 16, wieczorek. Nagramy odcinek wieczorkiem, choć miałem tego nie robić, no ale dobrze. Słuchajcie, hrabia Potocki, gość na emigracji, mieszka tam gdzieś w Londynie, teoretycznie tam jakiś miliarder, potomek i tak dalej. Możemy sobie o tym poczytać, możemy sobie wyczytać, możemy też sobie wyczytać o jego problemach alimentacyjnych, długach, wykształceniu podstawowym, czy jakoś tak. Ale nie to jest ważne, do rzeczy. Kiedy się koleś pojawił? Koleś pojawił się 2-3 lata temu. Zarejestrował swój komitet wyborczy, nie wiem do jakich wyborów, mało się tam interesuje. Chodzi o to, że gość pojawia się z strony bardzo dziwnej. Czyli ze strony tej, z której pojawić się nikt nie powinien, a na pewno nie po to, by nas ratować, moi mili. Dlaczego gościowi nie ufam? Bo ja nie ufam nikomu. Dopóki nie usiądę, nie spojrzę w oczy, nie zobaczę czyjejś energii, nie porozmawiam, nie zobaczę, jak się człowiek zachowuje werbalnie i niewerbalnie, nie jestem w stanie nikogo ocenić. Na podstawie słów i wiedzy to nie to samo. Ja czuję i tak poznaję ludzi. A więc tak, to co widzieliśmy w ostatnim filmiku, słowa, jakich on używa, to jak się odzywa, jego wiedza, opanowanie i przygotowanie do tego mówi mi, że ten człowiek jest przygotowany do czegoś wielkiego. Ten człowiek jest na bardzo wysokim poziomie i używa zwrotów i powiedzeń, które otwierają klapki, klapeczki i sznureczki. Teraz jego krótka wypowiedź o opuszczeniu przez Dudę Polski, jego krótka wypowiedź na ten temat i tak dalej, są to rzeczy, które go mogą napompować. Jeżeli ten człowiek posiada wiedzę od ludzi, którymi się zasłonił na obecnym filmiku, no to. I teraz tak. Pan Potocki powiedział do pana Dudy, Że musi opuścić kraj, że ma pozdrowienia. Pan Kaczyński i pan Duda ma pozdrowienia od Komitetu Rzymskiego. Można to tłumaczyć jako Klub Rzymski. Tak to się mniej więcej składa. Chyba że istnieje tajniejsza jednostka tajnych jednostek. <laughs> Ale tak naprawdę Klub Rzymski wydał książkę w 1972 roku i książka ta analizowała czynniki i skutki przyrostu populacji, zasobu zużycia tych środków przez populację człowieka, wykorzystanie surowców naturalnych, tempo zużycia tego, tempo rozrodu gatunku człowiek i tak dalej, i tak dalej. Klub Rzymski przygotował tę książkę, kilka raportów i tak dalej. Postaciami takimi bardziej znanymi w Klubie Rzymskim jest Michał Gorbaczow, Wacław Havel, Bogdan Hawryszyn. Dużo znanych osobistości można wyklikać, można wyszukać, powtarzam, Klub Rzymski, Komitet Rzymski. Książeczka nazywa się Granice wzrostu z 72 roku. Pan Potocki nawiązał do Klubu Rzymskiego. Pan Potocki nawiązał do klubu weneckiego Czarnej Szlachty. Moi kochani, chciałbym usłyszeć od niego osobiście, czy on do tego klubu należy, czy on od tego klubu pozdrawia parchów nadzorujących korporację Polin, czy może chciałbym wiedzieć, w jakiej intonacji jest to powiedziane, ponieważ znowu ta ekipa Czarnej Szlachty to ekipa nic innego jak grupa Bilderberg i znanych, kochanych przez nas wszystkich 300. <laughs> No co, no łączyć dalej. Łączyć dalej. Można łączyć dalej, no. 300 naradzają i mają narady w Szwajcarii, spotykają się w szwajcarskich tych. Szwajcaria, wybudowany kraj i założony przez templariuszy, jezuitów, zakon jezuicki, wiemy, zbrojne ramię Jezusa Chrystusa, Przeciwnicy, w sumie ukryci przeciwnicy Watykanu, skrywający największe tajemnice chrześcijaństwa, Biblii i tak dalej, mający dostęp do wiedzy zakazanej, rytuałów, a także posiadający wiedzę o prawdziwej krwi Jezusa Chrystusa i jego potomków, którzy po dziś dzień chodzą po naszej ziemi i zajmują stanowiska w różnych miejscach, a najbardziej spowinaceni są ukrywani gdzieś tam w zakonach i różnych kościołach prowadzonych właśnie przez jezuitów. Jezuici nic innego jak templariusze. Templariusze wiadomo, przeklęci przez Kościół, przez Watykan, okradzeni, oskarżeni o rytuały i tak dalej. No to tak jak widzicie, po sznureczku do kłębka. I tutaj pan Potocki wyjeżdża nam tak sobie oficjalnie, że on tu się powołuje na ekipę taką jak 300. Klub Rzymski, brzmi fajnie. Pan Potocki ukrywa się na emigracji w Anglii, u Anglosasów. Mamy też ministra finansów powiązanego z Anglikami. W ostatnim filmiku lub którymś z kolei powiedziałem wam, jak powstała Ameryka, czym jest Ameryka. I wszystkie nitki prowadzą do... Nie powiem. <laughs> Nie powiem wam do czego. No więc tak, wróćmy do pana Potockiego, a więc tak. Facet internetowo w opinię ma wątpliwą. To, co robi, to wchodzi w wasze wymagania, czyli kreuje się na waszego bohatera w sposób hollywoodzki. Kreuje się na waszego bohatera w sposób hollywoodzki na takiej prostej zasadzie, polegającej na tym, co robi właśnie Trump. I jak to teraz wam opisać? W czasach kłamców i fałszywych proroków, kiedy jesteśmy wręcz umęczeni informacją, przerażeni tym, co się dzieje, nie rozumiemy sytuacji przede wszystkim, szukamy nadziei, szukamy tych ludzi, którzy przybędą nas wyzwolić i to logiczne, logiczne z serducha, logiczne z tego, jakimi my jesteśmy ludźmi, może logiczne, jakimi my jesteśmy Polakami i jaką mamy mentalność.
Kochani słuchacze, to jest tak, że kiedy jesteśmy zmęczeni przede wszystkim tematami o pedofilii, o jedzeniu dzieci, o narkotyku pochodzącego z mózgu człowieka, zwracam waszą szczególną uwagę na to, że te wszystkie informacje wyciekają dla czegoś. Wyciekają, my to nazywamy gównoburza, burza informacyjna. To jest sposób umęczenia naszej czujności, racjonalnego rozumienia, to są nerwy, to jest rozbijanie nas. I tak, jak ja to widzę, jak ja się w tym poruszam. Ja się tego nauczyłem mniej więcej w czasach, kiedy mieliśmy inwazję na Europę poprzez obcą kulturę młodych mężczyzn. Kiedy pisaliśmy o tym prawdę, nasze profile były blokowane. Od tamtej pory nauczyłem się, że prawda będzie blokowana przez system YouTube'a. Z góry mają wpisane hasła, które my będziemy wyszukiwać, udostępniać i podawać i te informacje są banowane. Nasze profile wyświetlają się na czerwono. Jesteśmy obserwowani, banowani, wyłączani, hakowani i tak dalej. Kiedy zaraz po Bożym Narodzeniu w styczniu zacząłem udostępniać informacje, że plany budowy wież 5G kryją się z plamami wybuchu epidemii w Wuhan i kolejnymi przypadkami odnalezienia tego na całym świecie, natychmiast Facebook przysłał mi weryfikatorów prawdy i Face Flag. To, że mój profil od dawna, od dawien dawna jest obserwowany i uważnie studiowany, w ogóle pozdrawiam pana kapitana, to wiem i to znaczy, że kiedy tylko trafia się w prawdę, Facebook to w głupi sposób jego algorytm podkreśla. Są mało inteligentni, uważają się za wielkich hakerów, a robią ich dzieciaki 20-letnie z laptopami i telefonikami tylko dlatego, no, że za wysoko noszą sobie bródkę. Ale słuchajcie, chodzi o to, że wtedy już zwróciłem swoją uwagę, że będzie afera. To był początek stycznia, że chodzi o 5G. Tak było z imigrantami, tak było z fałszywymi flagami. Teraz zwróćcie uwagę po raz kolejny na fałszywe flagi przeprowadzone w Europie, w Wielkiej Brytanii i Ameryce w ostatnich latach. Nauczyli się podawać informacje i nauczyli się kontrolować nas. Nauczyli się podawać nam fałszywe informacje i w nasze szeregi wrzucać fejki, aby nas dyskredytować. Gdzie my te fejki powielamy i dostajemy na przykład na prywat, udostępniamy, udostępniamy, wszyscy udostępniamy, no i okazuje się później, że link jest fejkiem i wszyscy, co to udostępnili, mają ban na 30 dni.
Tak nas wyłączali kiedyś, teraz są weryfikatorzy prawdy, teraz to się robi inaczej, jak słyszę z całej Polski, teraz to się robi bezczelnie. Skoro wszyscy siedzą w domu, policja przychodzi w skafandrach do domu i zabierają. Ach, kolejna sprawa, no tak, no tak, a więc nie mam żadnego kredytu zaufania, tak jak powiedziałem, ani dla Trumpa, który magicznie teraz, tak jak powiedziałem, usuwa wszystkich złych po to, by wykreować się na dobrego bohatera, a ja jestem chyba jedyną osobą w tym momencie na YouTubie, która jawnie sobie tak siedzi i mówi o tym, że Trump zostanie wyeliminowany i za to, że rzucił się na te całe gangi narkotykowe, elity pedofilskie, pozamykał ich, pousuwał i uwolnił świat od złego, by wprowadzić wam nowe, wspaniałe, przypłaci to życiem i zostanie jak inni ewakuowani. Jego rola się zakończy. Pamiętajcie, że on też jest aktorem, też odgrywa rolę. Ról nie dostali chujowi aktorzy w spektaklu Koronawirus na przykład, nie? Nie dostali ról zachorowania i cudownego uzdrowienia, bo to chujowi aktorzy. Nie bierzesz do hitu Polsatu takiego gościa jak Duda, bo może ci hit Polsatu zepsuć. Jest to chyba raczej wychodzi z logiki, tak? Jak masz dostęp do światowej sławy dobrych amerykańskich aktorów. <laughs> Dlatego co niektórzy zastanawiali się, dlaczego nie zachorował ten, zachorował ten, zachorował tamten. No nie zachorowali, bo nie dostali ról w tym spektaklu, dostali dobrzy aktorzy role w tym spektaklu, osoby ważne, które przyciągną waszą uwagę. Z tymi osobami, które wysypało na internet ostatnio teorie spiskowe dotyczące Hollywood, jedzenia dzieci, Mela Gibsona, tego wszystkiego, te teorie były przerabiane lata temu. My to wiemy. Adenochron dawno temu. W czasach Las Vegas Parano. 2005, trzeci rok, ludzie. To wszystko jest oczywiste. Gaga, Perry, te wszystkie te. Pytanie, po co oni powyciągali te teorie spiskowe teraz? Po to, aby obrzydzić wam, abyście nabrali obrzydzenia do tego świata, aby w waszych sercach było takie coś, że to jednak kurwa nie może być prawda. Jak nie chce się tych filmów Hollywood oglądać, jak się wie, że ci ludzie jedzą dzieci. Ten film już nie jest fajny. Ten człowiek już jest... Rozumiecie, co oni zrobili? I teraz przychodzi bohater, który to wszystko zrobi. I teraz, żeby nie latać, tak też widzę Trump i tak dalej, wrócę do Potockiego. Słuchajcie, to jest właśnie taki bohater. Kiedy W tym polskim nadzorczym kurniku nadzorcy gryzą już się tak bardzo, my jesteśmy zniechęceni i osłabieni. PiS PO, PiS PO. No, na moim profilu ja rozumiem, że nie mamy tutaj wyznawców partyjnych. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, że wy, oglądając mnie, ogarniacie, że to jest jeden gość z dwoma rękoma, który i tak da ci w mordę. Czy zagłosujesz na lewą, czy na prawą rękę, i tak dostaniesz w ryj. A więc potrzebujemy kogoś poza systemem. Kogoś, kto przyjdzie z zewnątrz, kto będzie takim banitą, wygnańcem, który przyjdzie na zasadzie takiego Robin Hooda, takiego trochę jak mnie, który powróci z banicji, wygnany z kraju, z miłości do ojczyzny, przytuli wszystkich Polaków razem, zjednoczy ich do jednego wielkiego głosowania i stworzy to rewolucję. Uniesie tych ludzi, tylko najpierw wy w serduchach musicie wytworzyć sobie tą rewolucję. Musicie najpierw poczuć, że ten świat naokoło jest zły, że ten Sejm, Senat, oni nic nie pomogą, że ten system musi upaść, że musi być nowa konstytucja. Konstytucja, którą tak sobie dupę podtarto w ostatnich latach przez ludzi niespełna rozumu, przez ludzi zmanipulowanych, chorych, fanatyków partyjnych, którzy nie mają pojęcia o tym, czym jest polityka, na czym polega władza. I moje prywatne zdanie wygląda tak, że Konfederacja jest za malutka, za słabiutka, a nikt z tych szczekających szczeniaczków tam niestety nie jest osobą prezentacyjną. Gdzie sama Konfederacja w sobie to jest coś niesamowitego i bardzo fajnego. Ale należy to do systemu, więc jedna ręka, pięć palcy. Nowoczesna, luksusowa, Wiosna Razem i jeszcze wyznawcy królika marchewki. Pięć. Obojętnie. Nadal ręka, nadal jeden gość, jeden zarząd, to samo. I teraz do tych małych, którzy tak rozbijają ten układ, są tacy antysystemowi w takiej wielkiej grupie, gdzie Pan Braun jest na przykład bardzo inteligentną osobą, gdzie absolutnie chylam się. Uwielbiam pana Korwina. Uwielbiam. Bosaczek to Bosaczek, no. Ani to prezydencik, ani to, no nie wiem, no. Z Brighton jestem, no to może na kawę bym go zaprosił. I oni potrzebują takiego lidera, oni potrzebują takiego guru. Ale taki guru nie może być uwikłany, to nie może być osoba. I tutaj osoba pana Potockiego znowu pasuje mi idealnie. Poza systemem, poza Sejmem, Senatem głosi konstytucję starą, stare prawa, a więc wzbija nas ten patriotyzm. Tym Polakom te husarskie skrzydełka natychmiast rosną i robią się takimi bohaterami. Heroizm się rodzi taki w Polakach, taka wielkość. I wtedy jest patriotyzm, wtedy jest wiara i nadzieja. I wtedy jesteśmy łatwym celem. Wtedy, moi kochani, wpadamy w pułapkę i wtedy jest nami łatwo zmanipulować. A dla mnie ten spektakl wygląda właśnie w jeden taki, a nie inny wielki sposób. Wygląda mi to na wszystkie elementy nadal pasują do jednego naszego wielkiego resetu, do skasowania narodowości na całym świecie, podziału na narody, podziału na języki i na religie. Wygląda mi to, że wszystkie prawa świata będą pisane w języku polskim. Główna baza dowodzenia będzie przebudowana z Warszawy. Warszawa będzie miastem gigantem jak Londyn. I wszystko to zacznie się dziać od razu po resecie. Dlatego teraz ci ludzie muszą znakować i pobierać od nas krew, DNA i szukać genów. Szukać naszych genów RH 1, no coś tam wytygacam. Za oknie mam niesamowitą, niesamowitą burzę. Ale tak, dochodzą do mnie wiadomości o dziwnych łapankach na badania, na pobrania krwi. Nasiliło się to wszystko wszędzie. Ci inspektorzy, którzy to robią, nie chcą się legitymować, nie chcą podawać, z jakich są fundacji, na jaką rzecz pracują.
Badają wszystkich na koronawirusa, tu, na co innego tam, na co innego tam. Szukają ludzi, szukają genów, szukają krwi. Nie wiem po co, nie wiem, dlaczego to się tak odbywa, nie wszystko mogę skleić. A więc to taki odcinek dla Was, moi mili, na temat pana Potockiego. Mam nadzieję, że udzieliłem Wam wystarczająco dużo haseł i dróg naprowadzających na ten temat, a także teorii spiskowych, i mam nadzieję, że wyszuracie sobie sami, wyrobicie sobie własne zdanie na ten temat i oczywiście o nim mnie poinformujecie. A ja zawsze staram się odpowiadać, staram się wysłuchać każdego zdania i powiedzieć własną informację na ten temat. Nie musicie przyjmować mi tego, że ja się mądrzę, nie chciałbym tego. Ja po prostu odpowiadam Wam na pytania wedle własnej wiedzy. Nie każę Wam w to wierzyć. Jeśli pytacie o moje zdanie, to ja je po prostu wyrażam. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę. Nie wiem, zobaczymy, czy wieczorkiem to się lepiej nagrywa, czy nie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.